O wydobyciu srebra i złota oraz o tym, czy KGHM widzi potencjał w odzyskaniu kobaltu z urobku, porozmawiam z Kajetanem Witeckim z KGHM Cuprum. Zapraszam. Witam Cię, Kajetanie, bardzo serdecznie. Cieszę się, że znalazłeś czas. No, od ostatniego Metalversu, na którym robiłeś prelekcję odnośnie tego, jak wydobywa KGHM miedź, minęło trochę czasu. Dzisiaj nasza uwaga kieruje się w stronę srebra, bo wiemy, że przecież w procesie produkcyjnym obok miedzi KGHM pozyskuje metale szlachetne, między innymi srebro i złoto. Jakbyś mógł przybliżyć, jak to wygląda globalnie, na którym miejscu jest KGHM?
Jeżeli chodzi o wydobycie srebra, to jesteśmy największą kopalnią na świecie. Jeżeli chodzi o produkcję srebra, to jesteśmy drugim producentem srebra na świecie. Przed nami jest firma z Meksyku, jeżeli chodzi o produkcję, i tutaj, jeżeli chodzi o wydobycie, rywalizujemy z firmą Newmont z Ameryki, z USA.
Czy w przypadku Meksyku to jest ruda polimetaliczna, czy chodzi mi o to, czy to też jest kopalnia nastawiona na inny metal i przy okazji wydobuje się tam srebro, czy jest to stricte kopalnia ze złożami srebra?
Wiesz co, jeżeli chodzi o to, jak się wydobywa srebro, srebro nie występuje jakby w odrębnych złożach. Ono współwystępuje z innymi pierwiastkami, z miedzią, z ołowiem, z cynkiem i po prostu tak, to są rudy polimetaliczne i te srebro się odzyskuje na późniejszych etapach, na etapie hutniczym.
Czyli poniekąd przypadkowo wydobując jeden metal, od razu mamy w pakiecie całą resztę innych pierwiastków, które możemy sobie odzyskać. Kajetan, a ile rocznie wydobywa się srebra przy okazji miedzi w KGHM-ie i jak to w stosunku rok do roku? Czy ta liczba wzrasta, czy ta liczba maleje?
W ostatnim roku widzieliśmy wzrost wydobycia srebra, co związane było może nie tyle ze wzrostem zawartości srebra w rudzie, co ze wzrostem ogólnie produkcji. Więc im więcej rudy wydobywamy o tej samej zawartości srebra, tym więcej tego srebra po prostu pozyskujemy. W zeszłym roku wzrost ten był, jeżeli chodzi o produkcję, około 8%. W naszej rudzie srebro występuje w ilości około 50 gram na tonę. Jest to mniej więcej stabilny stabilna zawartość. Przy czym muszę tutaj podkreślić, że ta ilość srebra zależy od tego, który obszar złoża jest eksploatowany. Więc rok do roku może to się różnić ze względu na to, że po prostu udostępniamy inne partie złoża, które charakteryzują się różnymi zawartościami pierwiastków towarzyszących.
No to już wiemy, że ruda polimetaliczna, a teraz jakbyś mógł nam przybliżyć, co w takiej rudzie polimetalicznej, jakie pierwiastki akurat w obszarze, który eksploruje KGHM, występuje oprócz miedzi, srebra, no i wiadomo złota. Co tam jeszcze jest z tych pierwiastków, które znajdujecie?
Jeżeli chodzi o, bo tak, pierwiastków jest bardzo dużo, ale nie wszystkie mają uzasadniony ekonomicznie potencjał odzysku ze względu na to, że mają bardzo małe stężenia w urobku i na przykład poza miedzią, która jest naszym głównym celem, srebrem, złotem, mamy też cynk, ołów, nikiel, kobalt, ren. To są pierwiastki, znaczy poza kobaltem to są pierwiastki, które my odzyskujemy w procesie technologicznym. Tutaj też mamy śladowe ilości pierwiastków ziem rzadkich. Produkujemy również koncentrat paladu i platyny, który sprzedajemy do dalszego odzysku. Nie robimy tego u nas. Stąd no, jest bardzo polimetaliczna ta ruda. I tutaj w zależności też, bo my produkujemy tak naprawdę trzy koncentraty, mamy trzy odrębne zakłady. One się też różnią w zależności od tego, w którym zakładzie jest produkowany ten koncentrat. Na przykład w koncentracie lubińskim mamy podwyższone zawartości niklu, kobaltu, tam jest mniejsza zawartość miedzi. Tam też występuje dość dużo ołowiu, bo na poziomie 0,4% w niektórych okresach. Stąd no, przypadek jest złożony i staramy się odzyskać to, co się da odzyskać. No to, co się da odzyskać, to faktycznie tutaj w procesie hutniczym już jest odzyskiwane poprzez doczyszczanie w różnych procesach technologicznych.
No i oczywiście pewnie to, co jest rentowne siłą rzeczy.
I to, co jest rentowne, tak. Tutaj ja mam przyjemność też brać udział w takich projektach, które dążą do odzysku pierwiastków, których obecnie nie odzyskujemy, na przykład kobaltu. Tutaj teraz ze względu na cenę kobaltu i wzrost jego zapotrzebowania, no celujemy w ten kobalt, bo w procesie jest go dużo, ale kumuluje się w różnych produktach odpadowych i to powoduje, że Ciężko go odzyskać.
To od razu nasuwa mi się pytanie, to co się dzieje z takim kobaltem, który wy znajdujecie, a nie jest przez was odzyskiwany?
On trafia w zależności od procesu hutniczego, bo mówimy tutaj o tym, że on się koncentruje głównie w tych produktach odpadowych, znaczy w tych produktach odpadowych procesu hutniczego. To są odpady, które są składowane na hałdzie do potencjalnie przyszłego przerobu, więc na przykład technologia, tak jak wspomniałaś, mówimy tu o rentowności odzysku tego, więc technologia na tym etapie nie pozwala na odzysk tego pierwiastka, ale mamy te zasoby i możemy je wykorzystać w przyszłości, więc to tak naprawdę jest przetrzymywane na później, można tak rzec.
Czyli właśnie o to pytam, czy to nie jest tak, że sprzedajecie to, albo tylko jest to po prostu czeka na lepsze czasy, aż technologia pomoże to odzyskać w takiej skali, żeby to było rentowne i miało to sensu stricte, sens ekonomiczny.
Tak, w większości tak jest właśnie.
No dobrze, a teraz od ogółu do szczegółu, jak wygląda taki proces od wydobycia skały macierzystej do uzyskania, nie wiem, produktu typu gąska, typu granulat srebrny.
Tak, więc wydobywamy rudę polimetaliczną z naszych złóż. Są to złoża sedymentacyjne. Wszystko dzieje się w zależności od kopalni poniżej 700 metrów pod poziomem morza. Tam górnicy wydobywają to metodą strzałową. Ten urobek jest następnie transportowany na powierzchnię szybami wydobywczymi. I pierwszy etap, kiedy staramy się skoncentrować te pierwiastki, no bo to nawet w przypadku miedzi ta koncentracja jest niewielka, bo mówimy tu o poziomie od 1 do 1,7% w urobku, więc my musimy przed procesem odzysku tego skoncentrować to. Do tego wykorzystujemy procesy przeróbcze, żeby uzyskać ten koncentrat polimetaliczny, czyli produkt o podwyższonej zawartości pierwiastków. Wykorzystujemy procesy jednostkowe, które mają na celu wyodrębnienie minerałów kruszconośnych. Więc najpierw musimy to bardzo dobrze, bardzo mocno rozdrobnić poprzez procesy kruszenia, mielenia. Następnie trafia to do docelowego procesu wzbogacania, jakim jest flotacja. I tu wykorzystujemy różnice we właściwościach fizykochemicznych tych minerałów w stosunku do tego, co jest obok, czyli tej skały, w której to się znajduje.
Na przykład dolomit, to jest główna skała, w której tutaj operujemy, więc po prostu staramy się ten dolomit usunąć, a te drobne minerały wyflotować w procesie flotacji. To trafia do tak zwanego produktu pianowego. Ten proces flotacji na tym bazuje, że uzyskujemy odpad i koncentrat, więc mamy w tym procesie dwa produkty. Odpad to jest właśnie nasz taki główny problem w procesie wzbogacania, bo żeby skoncentrować te pierwiastki, przerabiamy 30 milionów ton rudy rocznie, z czego tak naprawdę koncentrat stanowi tylko około 6%, więc 94%, tam w przeliczeniu około 28 milionów ton rocznie jest traktowane jako odpad, który jest składowany na składowisku Żelazny Most. To też jest potencjalnie przyszłe złoże antropogeniczne, które będziemy chcieli w przyszłości eksploatować, bo tam te pierwiastki jednak się w jakimś stopniu koncentrują. I uzyskujemy jeden produkt wzbogacania, jest to właśnie koncentrat polimetaliczny, gdzie mamy wspomnianą miedź, srebro, złoto, no i te pozostałe pierwiastki. I tu należy podkreślić, że te pierwiastki są niejako powiązane z minerałami siarczkowymi miedzi, stąd przy okazji wzbogacania, bo my się skupiamy właśnie na minerałach siarczkowych miedzi, one przechodzą do tego koncentratu i to nam ułatwia ich odzysk. Stąd do tych odpadów trafia ich stosunkowo niewiele. Następnie ten koncentrat jest kierowany do hut. Huta Miedzi Legnica, Huta Miedzi Głogów. Tam już dochodzi do trochę skomplikowania procesu, no bo staramy się, główny proces technologiczny jest ukierunkowany na odzysk miedzi i te pozostałe pierwiastki, one niejako są traktowane jako zanieczyszczenia, bo głównym celem jest uzyskanie katody miedzianej o bardzo dużej czystości, tu mówimy o poziomie 99,99% miedzi. To jest uzyskiwane w procesach pirometalurgicznych. Jest ich dużo. Z każdym procesem ta miedź coraz bardziej się koncentruje w odpadzie, w produkcie. I na końcu mamy taki docelowy proces elektrorafinacji, gdzie gdzie oczyszczamy tą miedź, która jest odlewana w formie anod w procesie elektrolizy i w tym procesie te pierwiastki, o których wspominaliśmy w większości, bo tam ołów już nam wychodzi nieco wcześniej, przechodzą do takiego tak zwanego szlamu anodowego. I to jest traktowane jako zanieczyszczenie w tym procesie i te pierwiastki się tam kumulują ze względu na ich specyficzne właściwości, co nam też pozwala uzyskać właśnie tą miedź o tak dużej czystości. I ten szlam anodowy zawiera sobie właśnie złoto, srebro, selen, pallad, platynę. I ten szlam jest kierowany do tak zwanego Wydziału Metali Szlachetnych. I w tym Wydziale Metali Szlachetnych no właśnie dzieją się cuda, czyli dążymy do...
Jak zrobić coś z niczego?
Tak. No i tam mamy skoncentrowane już srebro, złoto, te pallad, platynę. A tam są kolejne procesy, które dążą do rozdzielenia tych pierwiastków. I tutaj znowu głównym celem jest odzyskanie srebra. Tak jak ciąg technologiczny jest dostosowany do tego, żeby uzyskać to srebro metaliczne. I w ostatnim procesie, gdzie też elektrorafinacji, gdzie uzyskujemy srebro, zanieczyszczeniem jest złoto, pallad i platyna. I ono też trafia do takiego szlamu, który dalej jest przetwarzany w celu odzysku złota, a tak jak wspomniałem, pallad i platyna są sprzedawane jako odrębny produkt, jako koncentrat.
Czyli jeśli chodzi o srebro i złoto, to KGHM jako w pewien sposób konglomerat tych wszystkich firm towarzyszących oczyszcza srebro we własnym zakresie, bo ja na przykład spotkałam się, będąc na Słowacji, z tym, że firma doprowadzała do etapu koncentratu i wysyłała to, zdaje się, do Belgii, żeby uzyskać ten ostateczny produkt.
Zgadza się.
No i jakie mamy produkty po już wszystkich procesach, które przechodzimy, jeśli chodzi o srebro w KGHM-ie?
Po uzyskaniu srebra metalicznego my srebro sprzedajemy w formie dwóch produktów, w formie granulatu i w formie gąsek. Gąski o wadze około 32 kg są odlewane i one są głównie kierowane na rynek finansowy. A jeżeli chodzi o granulat, to jest granulat, który sprzedawany jest do przemysłu jubilerskiego między innymi.
Czyli czy oba, czy tylko jeden, zapytam podchwytliwie, z tych produktów mają licencję LBMA i są zarejestrowane na nowojorskiej giełdzie COMEX?
Mówimy tu tylko o jednym produkcie, gąski są zarejestrowane i mają taki certyfikat.
Powiedz mi, jak bardzo podobny do pozyskiwania srebra w KGHM-ie jest proces produkcyjny, gdzie pozyskuje się złoto? On jest analogiczny do pewnego momentu?
Tak, tam ze względu na specyficzne właściwości tych pierwiastków musimy stosować różnice w zastosowanych mediach. Tam chodzi do rozpuszczania, wytrącania tych pierwiastków. Przy czym, tak jak wspomniałem, złoto towarzyszy srebru praktycznie do końca. I dopiero na samym końcu, kiedy już srebro, tak jak w przypadku miedzi, uzyskujemy w formie metalicznej, te złoto jest oddzielane od tego srebra metalicznego.
Czy złoto również znajduje ujście w jakimś końcowym produkcie u Was?
Tak, my produkujemy sztabki złota od pół kilograma do 12 kilogramów i wyprzedzając twoje pytanie, tak, one też mają odpowiednie certyfikaty i są klasyfikowane na giełdzie COMEX.
Co jest dla Was teraz priorytetowe jako komórka badaniowa, w której Ty pracujesz, tak? Co planujecie na najbliższe czasy? Co jest dla Was najbardziej istotne wśród pierwiastków, a może wśród optymalizacji?
My generalnie skupiamy się, żeby, bo tak, jeżeli patrzymy na to, jak zmieniała się ruda w ostatnich latach u nas, my skupiamy się głównie na miedzi i tutaj mierzymy się ze spadkiem zawartości miedzi w rudzie, co powoduje, że musimy temu przeciwdziałać w procesie technologicznym i utrzymywać odzysk tego pierwiastka. Stąd staramy się wdrażać rozwiązania związane z powiedzmy optymalizacją ciągu. Testujemy nowe maszyny, testujemy nowe odczynniki, które pozwolą nam na utrzymanie tego albo poprawę, co jest poprawę tego odzysku, co jest bardzo trudne. Więc tu, jeżeli chodzi o miedź, to są takie główne działania w procesie tego wzbogacania, czyli flotacji.
W przypadku pozostałych pierwiastków, no to jest niejako powiązane z tym, więc jeżeli my chcemy trochę poprawić odzysk miedzi, to tym samym ze względu na to, że srebro no, jest naszym jednym z głównych produktów, to jednocześnie patrzymy, czy te srebro nam zachowuje się w ten sam sposób, czy ten odzysk jest na podobnym poziomie. Ale tak jak wspomniałem, no dążymy do poprawy czy zaoferowania nowych produktów. Tutaj wspomniałem o kobalcie. To jest w przypadku mojego zakładu jeden z głównych kierunków, którym dążymy, żeby KGHM zaczął oferować ten produkt, czy to w formie koncentratu, tak jak wspomniałaś, żeby sprzedawać go gdzieś dalej, czy to w formie kobaltu metalicznego albo w jakiejś formie soli kobaltu, którą też moglibyśmy oferować na przykład do przemysłu motoryzacyjnego, do produkcji baterii. I też cały czas pracujemy na odpadach flotacyjnych. Tak jak wspomniałem, no, jest to złoże potencjalnie przyszłościowe, więc rozwijamy technologie, które pozwoliłyby na ponowne wykorzystanie tych odpadów i zagospodarowanie ich na przykład do produkcji tej pozostałej części już bez pierwiastków, do produkcji na przykład materiałów budowlanych. Więc tak, no to są takie inne problemy technologiczne, które rozwiązujemy na bieżąco, niezwiązane stricte z odzyskiem pierwiastków, stąd wydaje mi się, że może ten temat pominę.
Nie, ale wiesz, to jest, dlatego cię zapytałam, bo chociażby jeśli chodzi o kobalt, to słyszymy w mediach o nim coraz więcej, więc jeśli zaczyna być głośno, to znaczy, że jest na to popyt i zapotrzebowanie.
Tak, tak i zdecydowanie no, widzimy potencjał w tym, bo ja też w moim zakładzie realizowałem parę prac, gdzie określaliśmy obieg tych pierwiastków w całym ciągu technologicznym KGHM Polska Miedź S.A. Mamy wytypowane produkty, na których chcielibyśmy się skupić. Tam poza kobaltem oczywiście znajdują się inne pierwiastki, które są odzyskiwane obecnie, ale które możemy też w procesie w innych miejscach odzyskiwać. Stąd tu jeszcze myślimy o poprawie odzysku niklu, tak, jak to technologicznie można faktycznie zaimplementować.
Jak to zrobić? Dziękuję Ci bardzo za dzisiaj, za tyle cennych informacji dla społeczności. Mam nadzieję do zobaczenia jesienią na MetalVerse.
Dziękuję Ci bardzo za zaproszenie. Mam nadzieję, że się zobaczymy na kolejnej.
Liczę na to. Dziękuję Ci bardzo za dzisiaj.
Dzięki serdecznie.